Biuro komendanta. Roenne. Kontakt z policją, o. Będę siedział na kontakcie z policją na kanale, zobaczymy, czy ktokolwiek tam przyjdzie.
Obawiam się, że nie. Kasa tu też. No, ja obłowię sto dolców. Kurde, takim golfikiem bym pośmigał w sumie.
Cholera.
Naszych zmieniony.
Na Huntera robić Critical Style'a, no nie?
Jezu. Co?
Na Huntera robić dużo critical, critical Strike'a, tak?
Nie wiem, tego ci nie powiem. To do, do Nexosa najlepiej podejść, on ci pomoże.
No właśnie Nexusa nie ma, a dawno z nim kontaktu nie utrzymywałem.
Ty! Nie strzelaj tutaj, pederasto. Zobacz, popie. Widzisz?
No tak. Ty, rower sam pedałuje.
Hmm. Bo silnika nie wyłączył ktoś.
Fabuła, fabula, fabula siedem osiem sześć. Dzięki za suba, witamy w Dziabonkę, dziękuję za subowanie i dziękuję za wsparcie.
O!
Dzięki serdeczne. <coughs>
A ty masz jakiś kontakt do Johnny'ego Yuuhi?
No.
Halo, halo, co tam trzeba?
Bo kurde, ja miałem jeszcze jego Skype'a, ale nie będę podawał, bo nie wiem, czy jest aktualny, czy nie.
Halo?
Czekaj, społkuję cię.
Czekaj, czekaj. Policja!
Co tam trzeba? Co się dzieje?
Wysyłaliśmy wiadomość, że potrzebna policja jest w Roenne, czy jak to tam jest, na skupie, bo nie można kupić żadnego pojazdu, bo zawalone tu samymi złomami jest. To samo na rynku.
Aha, no to my tam już jedziemy. Co to trzeba zrobić?
Sam jeden wielki złom. Zero odpowiedzi od was, zero reakcji.
Ale byliśmy w mapie. Już jesteśmy na miejscu chyba nawet.
Więc gorąco prosimy o pomoc, bo tutaj strach dosłownie cokolwiek wyciągnąć, bo wszystko wybucha.
Chyba posprzątamy wszystko, spoko.
Poza tym przez dwadzieścia minut gry tutaj chyba wybuchło pięć czy sześć samochodów przy okazji.
Dobra, już to wchodzę.
Dziękuję serdecznie. To tyle.
Okej.
Co ty robisz temu?
Przesuwam go. Już się tak dziwnie unosi na dziesięć metrów w górę.
A. No bo mówię, ty, ty tutaj egzorcyzmy masz odprawić, a nie cholera
No, chcę zabić, tak? Kilofem. A, nie, nie dłu...
zabić kilofem rower. No tak, to, ju, to ja już to widzę.
Mogę Uzi wyciągnąć.
O ja, what the hell?
O kurwa, padłem! <laughs>
<laughs> Rower go zabił!
O Boże.
Aaaa!
Czyli jednak rower jest opętany.
Rower go zabił! Ukryj łopatę.
To lepiej nie podchodź, nie? Rower jest opętany. Ja pier...
<laughs> Rower go zabił!
Bago, wa, zbagowane rowery, ja pierdzielę. Jeszcze mi arma wykraszowała, no nie wierzę.
A, ja nie mogę.
Serio, tournament gear can only be used in war games. O Boże, zmarnowałem właśnie dwa ka golda.
Eee. Ojej. Ojej. Bardzo słaby egzorcysta.
A, limit graczy, no zajebiście, teraz już nie wejdę.
Pedały go zabiły, tak. <laughs>
Kurde.
Halo, co tu się stało?
To chyba nie będę księdzem, bo jak mnie pedały mają zabijać, to...
Witam. Panie, panie policjancie, niech pan uważa, bo te dwa rowery są nawiedzone.
Witam.
Przed chwilą popa zabiły.
Zabiły. Oj, ojej.
No?
Crasha dostałem za to.
Trzeba odholować.
Egzorcyzmy odprawić i crasha dostałem.
Co on robi?
Holowuję. Zapewne.
Twój też ma odholować?
Ja chcę tego Land Rovera, zanim ja wejdę do, do gry, to...
Było dać Yuuhiemu kluczyki i by jeździł.
Mogłem, w sumie racja. Ale nie chciał.
Panie władzo!
No.
Ale one nadal tu są.
Nie, oni nie...
No bo to jest magia tego serwera, trzeba poczekać trochę, żeby one się odholowały.
Bo są opętane. To ty je widzisz teraz.
Aha. Tam jeszcze golf jest tutaj ten. Do odholowania i jeszcze ten Land Rover. Normalnie jest strach tu co gdziekolwiek chodzić. Wszystko wybucha, no. Egzorcyzm odprawia, chyba tak. Ja mam łopatę, nie pokażę.
Ile to trwa?
A zależy jak fiskus się uśmiechnie.
A. Czyli równie dobrze możemy poczekać, aż ruskie nas najadą.
No. Można postać, pogadać.
To nie może ten podnosić rowerów?
Nie no, mówi, że odholowuje i wszystko stoi. No to ja nie wiem, jak to jest odholowywanie. Jak to odholowywanie działa.
I tak nabija się ile w pracy.
No. A to jest normalne takie, że tak odholowywuje się długo? Że to jest nienormalne. Trzeba wziąć krzaki wyrzucić, czy coś.
Normalne. To jakby próbował samochodem co przestawić, to jeszcze gorzej
No, godzinę przed restartem takie to jest.
Cicho.
by się stało dla mnie.
Godzinę po restarcie to się odholują szybko, a teraz trzeba czekać.
A. A kiedy restart następny?
Cierpliwości.
O osiemnastej.
O osiemnastej.
O matko.
Tylko osiemnastej.
W co wygracie?
Arma trzy.
A, myślałem, że DayZ.
Proszę sobie usiąść, mrówki obejdą. Poczekamy, zobaczymy.
E tam Daisy.
DayZ jest fajny.
Korzenie zapuszczę. Szkoda, że nasionek nie mam. Tak by Marysię posadzić, by wyrosło, by było co dymać.
O, o.
No.
Przynajmniej byśmy się nie nudzili.
Popek jakiś tego.
Wlazłem na serwer.
I świat robi się lepszy.
Uuu.
O tak, różowe okulary. Wziąć do pociągu byle jakiego.
Yuuhi, jak schowasz łopatę do plecaka, to mu pokażesz.
Tu Enkan.
Nie.
No nie wiem, to jest, zbuntowały się dzisiaj, no.
Nie
Nie będziesz mi
To
patrz na
układać
tylko zaraz
bagaż.
życia.
złomy.
Nie patrz na bagaż.
To Truenken tak wychodzi. Chciał grać z nami, co?
Bunta mają, no.
Mafię stworzył?
A, a jak będę bił łopatą, to może ten?
Mają bunta.
Sekundę.
Nie sądzę, żeby to pomogło.
Ostatnio tak popa zabiły.
Chwali się, chwali.
Chowaj to, panie.
Widzi pan, przesuwa się. Aha.
Nie mówcie, że cię zabił rower.
Dzień dobry. Zapraszam pana do mnie.
O matko.
Że tak powiem, jak to tak można? Na skróty, proszę pana, na skróty. Ja rozumiem, że to terenowe auto, no ale tak nie można.
Okej, Dungeon Finder.
Ja się normalnie boję.
A dungeony mam... Mam być obojętnie gdzie?
Dobrze, ale proszę cię, jednak...
Niszczy pan trawnik.
Tak, ale proszę cię, gorąca prośba, w co innego gram, naprawdę.
Uczenie dla pana, oczywiście.
Dziękuję bardzo. Ja jestem rolnik,
Yuuhi, rowery z
O!
przyzwyczajony do jazdy
piekła rodem.
Uh!
Szanuję wasze protesty.
Yuuhi, jak to jest mod do army?
Uh.
No wygnie pan całe, wszystkie szprychy pójdą, no. Wszystkie.
No, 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 no co ja poradzę, że wszystkie szprychy pójdą? No chcę, chcę samochód kupić, no! Oj.
Uuu, jaki strzał.
Dobra, chwila. U, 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 u. Magik.
Uh!
A idź!
Letują!
<laughs>
No tutaj jakiś dobry pop jest potrzebny z egzorcyzmami normalnie. Oj, o Jezu!
O, lata! Lata!
Ale osób nagle wy, wywaliło.
Może yuuhi pomoc rolnika potrzebna? O, zniknął.
O!
Odholował się.
Nie no, jak pop nie dał radę, to może papieża zawołać od razu.
Jej!
Działa, magia działa, no.
Pytanie, czy jak jak coś kupię, to to wybuchnie, czy nie?
O, odholował się. Dobra, teraz może pójdę.
Jej!
Ja, ja wolę się odsunąć.
Ale ja się odsunę, bo ja się boję. Ja się cykam.
Co kupić?
E, e, co masz do wyboru?
Y, mam nula?
Od golfa do... Po golfa. Golf?
Hmm, to golf?
Gol... Golfa?
Ile masz kasy, yuuhi?
sto piętnaście.
Ale uważajcie, nie kupujcie w dwójkę, bo się zaraz wybuchnie.
To biorę golfa.
Jak pie...
On ma tylko trzysta.
Wiesz co, jak, jak masz piętnaście, to miniasza.
Miniacza weź, miniacza weź. Miniacza weź.
E.
On ma więcej.
A czterysta, czterysta czterdzieści
Kupiłem golfa już.
E, golfa.
albo czterysta.
Już golfa kupiłem.
O.
O nie, o nie, co to za gratie, panie.
To jest golf!
Aha.
Będę się woził.
Oczekiwanie na odpowiedź z bazy danych.
Samochód dla ludu.
Zimny łokieć będzie.
Jaki piękny kolor.
Nie mogę wejść.
Zimny łokieć będzie.
A jak?
Jaki piękny kolor metaliczny.
Panie, to nawet powietrza nie złapie, no.
Ne.
Muchy wyśmieją pana na autostradzie, no po prostu będą się pytały, jak się złapie.
<laughs> Wyśmieją pana.
A potem będzie. Policja łapać golfa, nie możemy go dogonić. Tak. Dziękuję za pomoc. Serdecznie.
Kłaniam się po same kule, do widzenia. O, a ten się nie odholował, co tu się nie odholowało się?
A czy, jak, jak go się otwiera, bo nie mogę go otworzyć?
U.
O.
Ale poczekaj, bo jakiś lak jest.
What the hell? Jak on wygląda wewnątrz? O. Boże, zapalił jak traktor!
Dieselek!
To diesel to jest.
Ale jak brzmi, jak piłuje, lol.
Ale brzmi to strasznie. To jest Golfo Traktor chyba. Jakie tu są prędkości za mandaty?
W mieście jest pięćdziesiąt, a na, poza miastem sto trzydzieści.
Mandat za prędkość jest stały, więc...
Mhm.
Ale spokojnie, policja poza miastem nie słyszy. Możesz cisnąć ile wlezie.
Nie słyszy.
A jak nawet przelecisz koło nich z pełną prędkością, to nawet nie zawrócą. Jestem ciekaw, jakbym la Lambo przeleciał koło nich.
Boże. Czemu ja golfa kupiłem?
By próbowali zawrócić.
Mówiłem ci, Yuuhi, bierz miniacza.
Dopiero po, po fakcie mówisz.
Nie. Mówiłem jeszcze, jak się pytałeś.
Mam nadzieję, że łopaty ani czegoś nie potrzebuję, żeby wydobywać ten ten.
Kilofa.
O! Co to kurwa jest? Macie zestaw naprawczy?
I teraz musisz...
Możecie podjechać? <coughs> Pomocy! Pomoc, pomocy potrzebuję, panowie.
Ja zaraz będę na medyku.
Zestaw naprawczy też by się przydał. I kilof by się przydał też, jakbyś mógł. Ale o co ja tu zahaczyłem?
To jest S O S?
Tajemnica lasu.
Kopalnia platyny. S O S potrzebne. S O S. Coś tu jedzie już.
Sos ci potrzebny, Yuuhi, na kopalni platyny?
Tak, sos mi potrzebny. Najlepiej barbecue. To się jeszcze ściąga. Panie!
Jakieś problemy mam teraz z połączeniem się.
Proszę pana!
Fuck.
Ma pan zestaw naprawczy? Bo to jakaś niewidzialna ściana była.
Nie zużyłem jeden.
A, w cholerę.
Też miałem właśnie podobnie.
Pomocy! Remis! Remi!
Chwilę, ładuje mi się.
Remi! A ja nie mam zestawu naprawczego nawet.
Uuu, ile osób wrzuciło.
Pieprzone golfy.
No i znów oczekiwanie na odpowiedź z bazy danych. Dupa. Czekam tam na T S.
O.
Pogonić.
O. Od razu lepsza widoczność. Panie policjancie! Cholera jasna. S M S. E, e, proszę o naprawę na kopalni platyny. Please. Poszło. A ten tam pojechał. Nawet kilofa nie mam. Sradex jedzie. Chevrolet dwa tysiące. Uhu. Te, tutaj, tu! W prawo! Eś ty w dupę walony. Co dalej? Co ja biedny dalej mam zrobić?
I co ja biedny dalej mam robić? Powiedzcie mi. Ja biedny tutaj. I pojechał w pizdu. Co tu się dzieje?
Policja. Zjedź na pobocze i zatrzymaj się.
Co? To co? Policja zjedź na pobocze i zatrzymaj się?
Nie słyszałeś tego, yuuhi?
Słyszałem, ale nie myślałem, że tak daleko to łapie aż.
<laughs>
Ja pitole. Co to ma być? Lola, teraz chyba bateria mu siadła, bo zjedź na pobocze i zatrzymaj się. Chyba bateria mu siada w tym radiowozie czy coś. Gdzie się kupuje zestawy naprawcze?
Na stacji albo w sklepie ogólnym.
Na stacji benzynowej, tak? Dobra. Nie ma co, biegiem. Dałem S O S. O, Cooper czerwony lewituje tam. No i co z tego Kawolto? Kilof sobie kupię, no będę musiał kilof sobie od razu kupić. Biegnę se drogą. Mam jeszcze sześćset metrów. Kaspa, kiedy zmiana gry? Nie wiem jeszcze. Ale niestety to troszeczkę zajmie.
To za screenshot jest?
No. Ja muszę czekać do restartu. All the time.
Poczekaj. Niestety. A ja biegnę sobie po zestaw naprawczy. Kupię zestaw naprawczy i znając życie, yy, rozwalę się na pierwszym drzewie czy coś.
Spokojnie, jeden zestaw naprawczy starcza czasami nawet na cztery naprawy.
No entry, coś tam. <laughs> Ghoston. Wsiądź do pociągu, byle jakiego. Nie patrz na bagaż, nie patrz na ilość.
O, znowu ile ludzi wywaliło.
Ten, z adminem gadałem i to, że tak masowo wywala ludzi, to jest to, że e, serwer już nie wytrzymuje i wywala graczy. Żeby odciążyć sobie.
O, żeby samochód nie zniknął. Jak zniknie, to się potnę. Dobrze. Tu jest coś, tu jest gościu jakiś. Cześć typie. Narzędzia kup. Kupię to i kupię sobie to. I jeszcze kilof. Gdzie się kilof kupuje? A w sklepie pewnie.
Ogólnym.
Ogólnym.
Czemu tutaj tyle zielonych ogórków stoi?
Bo to najlepszy pojazd. Na początek.
Czemu tego typa przyniosło? Nie. Mogę rybę kupić, ale nie mogę. W markecie? Czy... Co to jest?
Lol, jak ci tego gościa przyniosło w markecie.
Ty, gdzie tu jest? On nie, nie sprzedaje łopaty.
Nie, w ogólnym sklepie, nie w markecie.
A gdzie jest ogólny sklep?
Zielonkawo, przy policji.
Gdzie? A tu sklep ogólny. Matko, jeszcze czterysta metrów? Ech.